Za długo wybierałem, może dlatego uciekł, wiesz?
Nie no, co ty.
Albo zobaczył takich, kurde, amatorów, leszczyków i stwierdził, że idzie.
Nie, on był gorszy od nas, więc nie ma co tam. <laughs>
Aha. Eee, może tej mocy byśmy sobie... Ładowanie mocy trzydzieści procent to sporo, nie?
No. A co ty masz? Beach. No dobra, może się...
A ten bić jest, kurde, ty, no cudowny, no. A, a ta szarża jeszcze bardziej boska. A ten, ta szczelbunia to już w ogóle cudowna. A te jego oczy w ilości czterech chyba, pokaż. Ile ja mam ocz-, oczu? Patrz na mnie i licz oczy. Cztery, nie?
No.
No widzisz, bo jestem, kurde, batariańskim zbirem. Ty u góry, ja cię, ja, ja cię em, osłaniam, tak?
Ja mam za to rogi. No dobrze, w sumie.
Ma to sens?
Ma to sens.
Ty masz jakieś wieżyczki czy coś?
Nie, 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 to jest takie tam wyssanie mocy i... No i tylko tam ten kamuflaż.
Czemu wszystko, z czego korzystasz, to jest wysysanie?
<laughs>
O kurde, umrę! Ale, ale lipa, ty, no znowu F. F trzymałem, wciskałem i znowu mi nie poszło. Standardowo pierwsza runda u mnie.
Ty stary, ty nie żyjesz?
No!
To ci jak ja ci mam pomóc?
O, właśnie, chciał mnie wdepnąć, dziękuję. I mi pomogłeś w ten sposób.
Ty, to, to nie, nie wstawiaj, nie wstawiaj.
Spacuję.
No to jest pierwsza runda, to ja sam nawet skończę.
Nie, nie, nie ma sensu. <clears throat> Dobra.
Nie, nie, nie stawiaj, nie stawiaj, to bez sensu.
Przykozaczyłem trochę, ci powiem. <clears throat> Ale...
Nie, to ja sobie poradzę.
O kurde. A wiesz, że w tą rakietę mogłeś strzelić?
Ja wiem, ale aż tak dobry nie jestem.
No weź, tak nie mów. Powiedz, że ci się nie chciało, o.
O cholera.
Ale zamroziłeś go dobrze. Z biodra waliłeś?
Kurde.
Nie. Tak wyglądało, jakbyś z biodra walił.
Ty.
Ilu ich tam jest? A to cię zostawiłem troszeczkę, z tym ubezpieczaniem ciebie przesadziłem, co?
No? Nie, nie, spoko, spoko.
Dobra, to już chyba jeden został, co?
Dobra. Już mamy go gościa.
No i dziękuję.
No i dobrze.
No i bosko.
<laughs>
No i ta, taki był plan mój generalnie, wiesz?
Tak, tak, tak.
<laughs> O, P I T trzydzieści siedem przyszedł.
O kurwa ty, ze skarbówki.
<laughs>
<laughs> O, już chuj po nas.
Eee, dobre.
<laughs> Nie pomoże na pewno.
Pą! Gdzie ten drugi? On tu gdzieś był. Nie widzę, nie widzę, nie widzę. O, tu. Ale mi, kurde. Czekaj, umieram, umieram, uciekam. Standardowo. O kurde, z granata. Z rakietki dostałem w twarz.
Dobra.
Trochę nieładnie z ich strony. O ty kurde. Giń, łajdaku. <laughs> Szedł i strzelał we mnie. <laughs> Pit. Pit trzydzieści siedem, w twoją stronę się patrzę, stary. Przykro mi.
No. Ma mnie. Kurwa, wykrył moje przeklęcie.
<laughs> Co mamy zrobić?
Ty, aha, mamy tych. O, jest spierdalam na balkon. Standardowo będę walił.
O kurde! Uciekamy, uciekamy. New target, poczekaj, ja, ja new targety biorę. O kurde, tu się nasi, kurde, męczą. Dobra. Dobra, padło bydle. <laughs> No ale czemu on żyje?
Ty jeden.
Dobra, padło bydle. <laughs> Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
A nie, jeszcze jeden.
Pą. Dobra.
Mamy.
A tego chyba wyrzuciłem, faktycznie. O, się wkurzył tam jeden. Wrzasnął. I co, jeszcze jest wróg, czy nie?
Tak, po lewej stronie jest ich kilku.
Ale rozumiem, że nie muszę biec.
Nie.
A ty ładnie widzę, tam siepiesz. Dobra, skiknąłem na kolesia. Idę do ciebie, u ciebie jest bezpiecznie niż tu na dole, wiesz?
Mhm. Oprócz, oprócz misji.
Pierdoczę, już nie gram. Będę tu siedział.
<laughs>
Patrz, tam są, widzisz? Idę. Jest sens, żebym tam leciał, czy ich powybijasz?
Nie.
O, ja też mam, kurde, łajdaku. O kurde, ale mnie pojechali.
Po co tam szedłeś?
Pojechali mnie. Ej, no nie chciałem zostawić ich tylko tobie, wiesz?
Nie, nie, ale to teraz...
Ja wiem, to było bez sensu, nie? Bo tam już nikt nie wejdzie. No dobra, umrę to umrę, trudno. Już mnie spacja boli. Chyba źle wciskałem, bo strasznie szybko leciało.
Ty, ale miałeś dwóch koło siebie, oni się nawet nie próbowali uratować, nie? Także, no...
Żartujesz.
Znaczy dwóch naszych, nie? To takie...
Mhm.
Ja tam nie schodzę, bo jestem pizda, nie? <laughs> Ale...
A, ale to nasi byli to na dole.
No trudno.
Trudno.
<clears throat> No ale już żyję, zobacz.
Idę załadować ammo i spadam na balkon.
Bo ja tak naprawdę realnie tylko się, wiesz co, przewróciłem.
<laughs> Nikt nie wierzy w ciebie.
Wiesz, biegłem, nie? I się potknąłem.
O cholera. A, Behemoth, jo.
No poczekaj, ja go z tylca zajdę. Wiesz, z tylca, nie?
Jo, jo.
O cholerka, jest źle. A ten jak się, kurde, kitrał. Och ty, Behemot mnie zauważył. On wie, że tu jestem. Ale mi naparza, ty. Czekaj, ja do niego pójdę. Dobra, poszedł.
O, prawa strona, prawa strona, ocno, mocno.
Behemocik. Dobra. <laughs> O kurde, mój skikuniek był niepotrzebny. Chyba ogarniam, wiesz?
No.
Chyba już zaczynam ogarniać, że nie ma co się pchać.
Hmm.
<laughs> Aktywuj ko.
Jestem blisko. Cholera. Dobra, póki idzie balkonem, to zostaje.
Nie, ty teraz możesz punktować ładnie.
E?
Dobrze, żebyś to robił. <clears throat> Zmniejszał szeregi wroga. Teraz gdzie to pójdzie? Dobrze, tu idzie, tu idzie, dobrze jest.
E. Dobra, idę z wami, bo to nie ma co tam.
No szybciej dojdziemy, nie?
No. Jestem na dole. Nikogo na dole nie widzę, ale dziwne.
No wszyscy będą szli z lewej strony?
Nie, był zamaskowany.
Cwaniaczek!
Dobra, ja spadam zaraz na balkon.
<laughs> Dobra.
Idę na balkon. Chyba że na balkonie surprise. E, na balkonie nie było surprise'a.
Ktoś do mnie strzelał? Czy coś? Ktoś się odważył?
Macie zamaskowanego koło siebie?
O nie. Dobra.
No, świetnie.
Poszło dobrze.
<coughs> Dobrze. Siódma fala.
Dobra, to muszę zrezygnować z trybu ninja, wiesz, przy tej postaci jednak.
<laughs>
Ona jest dobra, ale nie jest ni... O, cholerka.
Ale tryb ninja mi nie działa. Kitram się. A, tu jest, patrz. <laughs> Prawie zginąłem przez głupotę znowu, wiesz?
Boże, jak super, jak wy gracie na dole.
<laughs>
Że ja ich sprzątam u góry. <laughs>
Ale strzelba, nie jestem przyzwyczajony, wiesz, do tak, takiego, takiego krótkiego czasu reakcji. Oż ty! Oż ty! O ty, nie zadziałało to tak, jak miało zadziałać. O, teraz! Yeah.
Ja cię kręcę, killery.
Czemu?
<clears throat> No ładnie wam idzie. Na dole. <laughs>
<laughs> Ale u góry też znośnie, nie?
Ja, jak ja siedzę na balkonie, to mi to pasuje. Ale to jest połączenie. No, snajperów musi być jeden.
Nie, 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 ale to, to fakt faktem, że jak masz różne klasy, to najlepiej idzie.
Nie?
Ale mi rzucił granaty głupek jeden. Gdzie on poleciał? O cholerka. O cholerka. Chciałbym mu pomóc, ale chyba tam nie wejdę na razie. Spróbujemy tędy. O nie! Uciekam. Jestem taki uciekacz, ci powiem.
Boże, jakie gety są proste.
<laughs> A to jest takie twarde skubanie. Dobra. Nie, nie, on padł w złym miejscu. Chętnie bym mu pomógł, ale jakoś tak, kurde, odwagi nie miałem.
O cholera. Cholera, amunicja mi się skończyła.
<laughs> Gra.
Padł.
O cholerka. Czekaj, och, źle, źle zrobiłem. Chciałem cię podnieść na siłę.
Dobra, dobra. Mamy to.
Dobra, ja sobie też ammo wezmę.
A, bo już ten runda skończyła. No nie.
Nie, ja myślałem, że, że to są ci tacy, wiesz, e, te proste żołnierzyki, a ci, tu dwie rakiety do mnie przyleciały, chłopie, i się zdziwiłem.
No, no. A mi amunicji zabrakło, żeby ich sprzątnąć.
<laughs>
Taki ze mnie cwaniak.
To mogłeś, u, u, to mogłeś udać, że jesteś mieszkańcem i się boisz. Ła. Ej, no.
O kurde, duży! Duży! Czekaj. Czekaj. Ała, tu też jest kol... Nie! Nie róbcie mi krzywdy! <laughs>
Jest za daleko, Arek. Nie jestem w stanie nawet.
Spoko, mam siódemkę, a on ma przerąbane. Mówiłem? Ja się nauczę tej postaci, będzie fajnie.
Padła.
Bestia. No i git. <laughs>
Jeszcze jeden. Behemoth.
Oja, ale było blisko, jak przy nim stałem. O, nasz pad?
Tak. E, a.
Ostatniego sprzątnąłeś?
Nie, nie, tam ktoś trafił.
A co ta Asari ma, że taki cień się za nią niesie, taka wiesz, mgła, mgła nie wiem.
E, to jest ta Walkeria czy coś tam. Zapitalam do jedynki.
Dobra.
Twoje.
O cholerka, ja dostaję od Behemota jakiegoś. Dobra, biegnę do ciebie. Ale strzela typek.
Nie, nie, spoko, spoko. Mamy.
Dobra, ale musimy go sprzątnąć, bo to tam... Żebyśmy na tych punktach znowu nie stanęli, nie?
O, <clears throat> dobrze, u góry, na balkonie. Moja pozycja, zapitalam.
Pajdak.
Robię jedynkę. Dwójkę. Idzie bombardier, idzie bombardier.
Gdzie? <laughs> Uciekam.
Eee, trójka jest. Dobra, zamaskowałem się. Ale jestem w złej pozycji. Nie dam rady.
Czekaj. O cholerka.
O nie. Nie dam rady.
Ale co się dzieje, że tu jest tak źle?
No, jest zła pozycja. Leżę przy trójce.
O nie, nie, poczekaj, poczekaj, poczekaj. O kurde, o kurde, poczekaj, chowam się.
Ja się ożywiam.
Ale jaja.
Robię trójkę. Brońcie mnie. Mamy to. Trójkę mamy.
<laughs>
Dobra.
O kurde, duży, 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 duży.
Maskuję się i sobie.
Ja uciekam, ja uciekam tam dalej.
Eee, na luzie.
<clears throat> Ale w plery walą. Dobra. Coveruję cię.
Dobra, ktoś robi czwórkę. Mamy to. Dobra.
Dobra, ale fuks, ale dostałem jeszcze siłą wybuchu. Uff, nie było lekko. O, ale ty no.
Ładnie.
Ale był stres w pewnym momencie, nie?
Mhm, był, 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 na dole tam.
Rendezvous, o Jezu. Idę, idę do urzędu skarbowego.
<laughs>
Oż ty. O, o kurde!
Ja zostaję na balkonie do końca. Będę was wspomagał z góry. Chyba że się zesra.
O kurde, jest duży! Jest duży i bezczelny. O cholerka! Ale blisko. Śmierci jestem. O nie!
Dobra, jednego drugiego załatwiłem.
O ja jego. Behemoth dostał?
Ja. Leżę.
Ale ty, miałem czerwono już. Cierpiałem strasznie z tego powodu. O ty! O ty! Przebrzydły ty. O kurde, w plery dostaję. Uciekam.
Idzie, idzie.
Uciekam, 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 ale dostałem, kurde, nie wiem z czego.
Jeszcze czterdzieści sekund, Arek, to jest dużo czasu.
O Jezu. Ale mam gacie pełne. Jak się biega z pełnymi gaciami? Kurde, a ja mam jakiś odskok? Jest twarda kolubryna.
dwadzieścia osiem.
Ale dostałem z rakiety w twarz. Nie jest to dobra.
Jeszcze chwilę.
O kurde. szesnaście, uciekam.
Cholera.
Nie jesteśmy bezpieczni. A ja co mam na niego?
sześć sekund, kurwa. Zdążę? Nie zdążę, ale jaja.
<laughs> Za długo siedziałeś, częściowy ratunek.
Jo, żebyś wiedział. Ja cię kręcę.
<laughs> Ale niespodzianka.
Ty, niespodzianka, ty. Nie zdążyłem po prostu do miejsca, to sekundy zabrakło.
<laughs> Sorry, nie zabraliśmy cię. Jakie to uczucie?
No, idę się wysikać. <laughs> Ale zobacz, kto jest killer.
Ale typie, no na snajperą to jest kurde rządzenie, ci powiem.
<laughs> Znaczy w tej, w tej mapie, nie? Bo to tam...
Mhm.
No cóż, dobra, idę siku. Zaraz wracam.